Jako ludzie nieuzależnieni najczęściej bardzo wolno spalamy alkohol. Jedna dziesiąta, dwie dziesiąte promila na godzinę.
Mhm.
Czyli tak jak mówię w tym prostym przykładzie, godzina po zdarzeniu jeden promil, to gdybyśmy to chcieli sobie oszacować godzinę wcześniej, to byłoby jeden, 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 dwa promila. Najczęściej my w tych zakresach wtedy liczymy.
Mhm.
To jest dosyć liczenie, powiedzmy, proporcjonalne. Nie zawsze jest ten spadek proporcjonalny.
Znaczenie przy tym obliczeniu mają warunki fizyczne osoby, której, yy, która była badana?
Znaczy tutaj, jeżeli mówimy o samym stężeniu, stężenie jest kluczowe nie tylko dla alkoholu. Stężenie substancji psychoaktywnej to jest ten we krwi przede wszystkim daje nam tą y, główny związek z oddziaływaniem na ośrodkowy układ nerwowy, czyli materiałem najważniejszym w badaniach y, takich toksykologicznych jest y, praktycznie zawsze krew. Ślina jest takim porównywalnym materiałem, bo okno wykrywania jest porównywalne z krwią, ale to i tak ta krew będzie decydowała na oddziaływanie na ośrodkowy układ nerwowy, a wiemy z definicji ustawy o przeciwdziałaniu narkomanii, że środkami uzależniającymi, substancjami psychotropowymi, psychotropowymi czy dopalaczami, nowymi substancjami psychoaktywnymi są te substancje, które oddziałują na ośrodkowy układ nerwowy, na przykład obniżając tą sprawność w zakresie kierowania pojazdami. Czyli krew jest tutaj takim naprawdę najważniejszym materiałem, który my badamy. I y, obecność we krwi jest istotna. To by, więc trochę inne pytanie zadałeś, czy na przykład inna budowa ciała wpływa również na, na te obliczenia retrospektywne. W mniejszym stopniu, natomiast w większym stopniu na obliczenia prognostyczne. W obliczeniach prognostycznych, tak zwanym wzorzem Widmarka, potrzebna nam jest masa, bardzo często jest wzrost brany pod uwagę, czy indeks masy ciała, płeć i kilka jeszcze innych czynników, na przykład obecność żywności w przewodzie pokarmowym. Te wszystkie czynniki będą wpływały na stężenie alkoholu we krwi, ale jak już to stężenie określimy, to ten wpływ będzie podobny.
Mhm.
Znaczy, możemy oczywiście dyskutować na temat osób uzależnionych. Tam będzie adaptacja, tam będzie zwiększona tolerancja. Generalnie ja bym trochę oddzielił grupę osób uzależnionych alkoholików od, od grupy osób nieuzależnionych. Mhm. Bo tak jak ja przed chwilą powiedziałem, że spalanie alkoholu to jest jedna dziesiąta, dwie dziesiąte promila na, na godzinę, to jest dla osoby zdrowej, nieuzależnionej.